Za moich czasów, przed wojną to było lepiej, ta dzisiejsza młodzież i tak dalej, i tak dalej. Wraz z wiekiem przychodzi skłonność do ględzenia, jak to fajnie było za dzieciństwa osoby ględzącej. Wynika to być może z tego, że ktoś po prostu tęskni za tym, żeby był młody, więc ja, ponieważ też już mam swoje lata, powiem wam, jak to było kiedyś. Czy było lepiej, czy było gorzej, osądzicie sami. Uważam osobiście, że pewne rzeczy były lepsze niż teraz, pewne rzeczy były gorsze niż teraz. A jak było, obejrzymy screeny z zamkniętej bety World of Tanks. Jest to pierwszy screen, jaki zrobiłem w ogóle w tej grze, dlatego go zachowałem na pamiątkę. Jechałem sobie tutaj tygryskiem, oddałem 23 strzały, 23 weszły, co pozwoliło mi uzyskać 3582 podwójnego expa. Zniszczyłem tylko 4 czołgi, znaczy no tylko, zniszczyłem 4 czołgi, a uszkodziłem 3. To jest pierwszy screen, jaki zrobiłem kiedykolwiek w tej grze, także zachowałem go na pamiątkę. Drugi screen miałem KW2, nie, przepraszam, nie KW2, to jeszcze był KW, KW1 i jechałem z trollem, ten, którym teraz ma KW2. Spotkałem się z przeciwnikiem i strzeliłem do niego z przyłożenia z HEK. Jak można zobaczyć na screenie, oprócz tego, że zniszczyłem przeciwnika, również uszkodziłem sam siebie, straciłem tam kilkadziesiąt punktów HP oraz uszkodziłem sobie gąsienicę. To było moje wtedy pierwsze doświadczenie, że strzelanie z HEK z bliska może również mnie skrzywdzić. Osiągałem, jak widzicie, zawrotne 10 klatek na sekundę na laptopie, na którym wtedy grałem, ale jakoś tam grałem. Kolejny screen, tu złapałem go na pamiątkę dobrej gry gracza Schwarzer Wolf. Zdobył 4 medale. Ja też zagrałem nie najgorzej, bo tam ponad 1100 expa wpadło, ale to on wygrał w zasadzie bitwę. Następny screen zachowałem zaraz, bo ja tutaj muszę sobie przyjrzeć z jakiego powodu. No, zobaczcie, jaki tu jest matchmaking. Mamy Pancera 3, który jest w jednej drużynie z ISem trzecim. Mamy T28, który tu również jest w jednej drużynie. I to wcale nie jest Pluton, tylko wtedy czwarte tiry rzucały razem do bitwy z ósmymi tirami. Ponieważ takie czołgi jak na przykład Panzer 3 były uznawane za skautów i dlatego rzucało ich o wiele wyżej na plus 4. W przeciwnej drużynie mamy Hetzera, który wcale skautem nie był, był też normalnym czwartym tirem, a i tak trafił na bitwę tirów ósmych. Widzimy też sporo piątek, szóstek i tak dalej, i tak dalej. Także było trudniej, jak się grało niskimi tirami.
Następny screen, zachowałem go, ponieważ zdobyłem bardzo ładny wynik doświadczenia 1978 i to tylko oddając 6 celnych strzałów. Ale za to grałem, jak to dobrze widzę, tak, grałem KW i zniszczyłem Tygrysa 2, zniszczyłem T34-85 i dlatego tak ładnie dużo expa mi wpadło. Następny screen. Co my tu mamy? Mamy tiry 10 i na tirach 10 co widzimy? Widzimy Pancera 3, widzimy Leoparda i A20, czyli wszystkie trzy czołgi na czwartym tirze zostały wrzucone w bitwę tirów 10. Mało tego, przeciwnicy nie mają żadnego czołgu tiru czwartego. U nich najniżej zaczyna się tir 5 i to w zasadzie tylko dlatego, że weszli do bitwy razem z Panterą, która wtedy była na tirze 8. Tak więc już matchmaking się wtedy ładnie popisał. Przeciwnicy mają tiry 6-10, mamy tiry 4-10. Nie powiem, jak się skończyła ta bitwa, bo po prostu nie pamiętam. A to jest najpiękniejszy, najcudowniejszy przykład screena czy matchmakingu, co pokazał z czasów bety. To jest po prostu niewiarygodne, jak się na to patrzy, nawet dzisiaj nie mogę w to uwierzyć. U nas na topie IS i Tygrys, a po przeciwnej stronie IS czwarty, który był wtedy na 9. tirze i IS trzeci, który był na 8. tirze, czyli mają dziewiątkę i ósemkę, a my mamy na topie dwie siódemki. Rzekomo miało to nam, jesteśmy -2 w tirach, więc rzekomo miało nam to zrekompensować to, że my mieliśmy tam Porszaka i Henschla, a oni mieli KW i Panzer 4. No może tirowo, jak się sumuje wszystkie tiry, wyszło <laughs> tak samo, ale pamiętam, że przegraliśmy tę bitwę strasznie. Nie byliśmy w stanie po prostu zrobić żadnej krzywdy ani Isowi trzeciemu, ani Isowi tym bardziej czwartemu. Dramat. A pagórki to obecnie kopalnie? Kopalnie. Hills. Dobra. Na następnym screenie chciałem wam pokazać, jak się ktoś popisał elokwencją i ten króliczek, którego widzimy, to jest ktoś, kto na czacie coś takiego wkleił i się to ładnie pokazało. Żadnego zabezpieczenia przed spamem, żadnego nic, po prostu ile linijek wklejałeś, tyle ci się wyświetlało. Na teraz co my tu mamy? Muszę sobie przypomnieć, o co mi chodziło, dlaczego uznałem, że ten screen jest bardzo fajny. Należy go. Przegraliśmy 2 do 14. A no tak, przegraliśmy 2 do 14 i jedyne 2 kile, jakie, znaczy nie, przepraszam, nie jeden, ale 2/3 killi, bo mieliśmy w sumie 3 killi, zdobyliśmy, tylko jeden był jeszcze team killer. Zrobił KW na 8 tirach, którego prowadziłem. Także naprawdę świetna drużyna.
Mam nadzieję, że nigdy więcej nie spotkam żadnego z nich nigdy w żadnej bitwie po mojej stronie. Jak piątka na ósmych tirach robi 2/3 wszystkich killi. Lecimy dalej. Tutaj znowu bardzo ładny wynik Expa 1978. Tym razem KW na dziewiątych tirach. Piątka walcząca na dziewiątych tirach zrobiła 3 kile i prawie 2000 expa dostała. Dalej. A tutaj jechałem sobie KW. Dużo grałem KW w czasów bety i mam świetne 6 modułów uszkodzonych. Wszystko w zasadzie, co można było, oprócz jeszcze tam, nie, wieżę i lufę mogłem mieć uszkodzone, to straciłem 6 modułów. Za to chyba jest jakiś tam medal, ale już zapomniałem, jak on się nazywa. Na następnym screenie zobaczcie na czas, jest 12:56 do końca bitwy, czyli minęły 2 minuty i 4 sekundy i bitwa zakończyła się już po tym czasie przez wygranie, przez skapczerowanie wrogiej bazy, ponieważ wtedy na Koszmarynie, dobrze mówię, na Koszmarynie było coś takiego, że spawn był w pobliżu bazy wroga, a nie swojej, więc trzeba było jak najszybciej gnać do swojej bazy, żeby ją obronić, ponieważ oni tego nie zrobili, no to przegrali przez kapa po 2 minutach i 4 sekundach. Tutaj widzimy skauta, który co robi? Kampi za <laughs> mną. Ja siedzę w krzaku, a on siedzi za mną. Taki dobry scout był. Mam nadzieję, że już nie gra w tę grę. Byłoby lepiej. Tutaj mamy, jadę sobie jak panterą na 10. tirach i dlaczego to złapałem? Przyjrzyjmy się. No tak, tutaj <laughs> przecież to od razu się rzuca w oczy. Co ma przeciwnik? Przeciwnik ma na topie ISA 7 i Jagdtigera, a my na topie mamy T32 i ISA 3. Gratuluję poczucia Serbowi i reszcie baranów z Wargamingu. Podejrzewam, że nie wygraliśmy. Teraz jadę tutaj w Mercedesem, w plutonie z Barnowem. I przeciwnik ma 2 razy IS-4 na topie i ISA 3 i T44. A mamy ISA 4, a potem już lecą siódemki. Czyli dwie dziewiątki i dwie ósemki na jedną dziewiątkę i trzy siódemki. Czyli dobrego humoru Serba, ciąg dalszy. Teraz jadę Tygrysem dwójeczką. I co mnie tutaj tak ładnie urzekło? No, tym razem w drugą stronę mamy dwie dziewiątki więcej, bo mamy pod Mausa i Jagdtigera, a przeciwnicy mają Tygrysy 2 zamiast tego.
Murowanka. Przeciwnik z 7 i z 4, tu się wszystko zgadza. Aha, no przeciwnik ma dwa podmausy, a mamy zamiast tego dwa ósme tiry. Bardzo fajny, sprawiedliwy matchmaking. No, tutaj mam kolejna rzecz z Koszmaryna. Jak się tam dopadło do bazy, były tam takie bardzo fajne krzaki, w których można się było ukryć i kapować bazę. Ja tutaj się poświęciłem w ten sposób, że stanąłem Tygrysem 2 przed Jagdpanzerem 4 i powiedziałem, żeby po prostu stał za mną i kapował, a ja go zasłoniłem stojąc bokiem. Wiedziałem, że zginę, ale dzięki temu mu dam osłonę i jemu się uda skapować bazę. Ponownie pagórki i tym razem matchmakingowi nie udało się dobrać 30 graczy, więc dobrał ich 29, ale za to ta drużyna, która miała mniej graczy, to ma jeszcze słabsze czołgi, bo na dole ma piąty tier i skauta czwartotierowego, a przeciwnicy mają szóstotierowego. Super. A tutaj chciałem pokazać, jakiego mieliśmy debila, który zaczął grę od dwóch team killi i oczywiście tam żadnego bana nie dostał, bo wtedy nie było czegoś takiego jak pan za team kill. Mogłeś sobie rozwalić 15, być znaczy 14 i że nie było z tego żadnych konsekwencji. Tutaj fajne pobojowisko, jakie mi się udało złapać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 rozwalonych czołgów w jednym miejscu na mordowni na A2. A2? A2. Teraz mamy moje przekleństwo rzucone na czacie z jakiegoś powodu. A no tak, T-54 był takim czołgiem, który miał bardzo mocne działo, a do tego pancerz taki, że mogły go przebijać tylko i wyłącznie działa 9 tiru. Takim działem, jaki ma Tygrys 2, w zasadzie nie byłem w stanie skrzywdzić T-54 od przodu. Dodatkowo był szybki, czyli miał niesamowite działo, niesamowity pancerz, niesamowitą prędkość. Ten czołg nie miał żadnych wad. Był tak OP, jak, nie wiem, jakby Panzer 2J rzucało na pierwsze tiry i do tego dać mu jeszcze działo jakieś piątotirowe. Po prostu nie wyobrażacie sobie, jeśli nie graliście w Closed Beta, jak T-54 był OP. Najbardziej OP czołg w tej grze wszechczasów. Po prostu dramat, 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 dramat. Ale srać to. Niech byłby sobie jakkolwiek OP, jaki tylko mógł być, jeśli by rzucało te T54 porówno do obydwu teamów. Tam tak jednak nigdy nie był. T-54 zawsze lądowało w jednym teamie. Przyciągały się jak magnes po prostu. Każdy dupek, bo inaczej nie mogę nazwać, który grał sobie wtedy T-54 tylko i wyłącznie po to, żeby być OP. Nie chciał grać innymi czołgami, tylko grał tylko w kółko T-54. Się łączył z innym dupkiem przez matchmaking i trafiali zawsze do jednej drużyny. Także nie miało znaczenia ISy 7, Mausy, który był na topie. Nie, T-54 ich rozwalał wszystkich. A dodatkowo rozwalał też pozostałe niższe tiry, tylko że te niższe tiry nie były w stanie niczego zrobić T-54. Nienawidziłem go, nienawidziłem ludzi, którzy grali T-54 i traktowałem go, skazałem T-54 u mnie przez bardzo długi okres czasu na ostracyzm, dopóki w końcu go nie odblokowałem i nie grałem nim non stop, nie. Odblokowałem go tylko po to, żeby mieć wszystkie drzewka i wszystkie czołgi odblokowane. Tutaj jak widzimy mamy po jednej stronie 6 T-54, czyli gdyby u nas było 60 czołgów, to może mielibyśmy szansę wygrać. A było nas tylko 15, więc przegraliśmy to z kretesem, tym bardziej, że nie mieliśmy ani jednego T-54. I cóż mamy na następnym screenie? Znowu 4 T-54 po jednej stronie, po naszej stronie 1 T-54, a ja z biedną jak panterą to mogłem T-54, nie wiem, zwyzywać. I to był koniec moich możliwości, co mogłem zrobić T-54. A tutaj znowu przykład koszmarynu, tym razem troszeczkę dłużej trwała bitwa, bo 2 minuty i 44 sekundy i również zakończyliśmy przez kapa. Zobaczcie, ile czołgów <laughs> naszych wjechało do kapa. Oczywiście marny wynik expa, no tylko że przeciwnik się ośmieszył. Teraz screen taki, zablokowałem wrogiego ISA, bo wtedy nie było jeszcze fizyki żadnej, więc jak jakiś czołg stanął, to drugi czołg nie mógł go przesunąć niezależnie, nawet Maus nie mógł przesunąć LOL traktora, bo nie było po prostu fizyki i w ten sposób tamten IS już nie był w stanie się z tego wykaraskać. Takie moje chytre posunięcie. Tutaj, co tu mamy? A, chyba nawet mojego pierwszego pula, gdyby oczywiście, gdyby wtedy był jeszcze medal pula, bo wtedy za zrobienie 10 kili dostawało się Top Guna. Po prostu taka imprezka, nie? Więc to był mój pierwszy pull na KW, który się potem nie liczył, bo to zdaje się było już, to było tu, a czy nie, bo to na pewno było w becie, więc potem nastąpił wipe, wymazanie wszystkich statystyk, więc jeden z moich puli poszedł do krainy wiecznych i szczęśliwych bitów. Swoją drogą nie było to zbyt trudne, bo jak zaraz zobaczycie, ja grałem KW3, który był wtedy na szóstym tirze, mając bardzo mocny pancerz, a tutaj widzicie jakieś czwóreczki, piąteczki, także w zasadzie przeleciałem przez nich wszystkich jak kapucha przez starą, grubą babę, a oni za bardzo nie mogli mi zaszkodzić. 1978 expa. A tu jeszcze ostatni screen końcowy. Lecimy dalej. A jeszcze. Właśnie, to jest właśnie dowód, że za takie 10 kil dostałem snajpera i Top Guna.
A tutaj znowu wyzywam, bo nie ma fizyki, ale za to są bugi. Kochany Himmelsdorf, tam można było utknąć. Pamiętałem o tym, ale akurat w tej bitwie jakoś za blisko podjechałem i utknąłem, sprawiając wielką radość, jak widać, nawet moim kolegom, tak zwanym z drużyny, z tak zwanej drużyny. O, tak sobie utknąłem. A tu mamy malinowkę i co mamy? I mamy T-54 w ilości sztuk 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. T-54 po jednej stronie po prostu full wypas. Przegraliśmy to z kretesem. I na tym kończymy pierwszą część screenshotów z World of Tanks Closed Beta. Zapraszam Was na następną część.